Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Co będzie w kolejnych magazynach LEGO, a dzisiaj się zajmiemy magazynem LEGO Hidden Side. Zapraszam Was do oglądania i bez jakiegokolwiek przedłużania przechodzimy od razu do magazynu. Magazyny LEGO Hidden Side są nam bardzo dobrze znane, w szczególności Niemczech, gdzie tutaj miało tam duży poślizg, jeżeli chodzi o premierę przy okazji magazynu z minifigurką El Fuego oraz minifigurką Ducha z gangu motocyklowego, gdzie przy pierwszym miała mieć premiera czwartego stycznia, a została przesunięta na osiemnastego stycznia, a ten drugi miał być dwudziestego dziewiątego lutego, a ostatecznie premiera się odbyła czternastego marca. Polska też nie jest święta i też miała swój poślizg z premierą magazynu z minifigurką El Fuego, która miała być czwartego lutego, a została ostatecznie przesunięta na osiemnastego lutego. Sytuacja z premierami następnych magazynów LEGO Hidden Side w Polsce oraz Niemczech wróciła do normy, co do mnie pokazuje, że magazyn z minifigurką Ducha z gangu motocyklowego odbyła się zgodnie z planem, czyli trzydziestego pierwszego marca. Jednak jest duże ale. Następny magazyn z minifigurką J B będzie dopiero u nas dwudziestego szóstego maja, gdzie w Niemczech będzie dziewiątego maja, czyli teoria o tym, że następne magazyny LEGO Hidden Side będą typu dwumiesięcznikowego, akurat tutaj się sprawdziła. Jeżeli chodzi o magazyn LEGO Hidden Side z minifigurką nawiedzonego pracownika z laskami dynamitu oraz kilofem, to premiera miała mieć miejsce piętnastego kwietnia. Natomiast z powodu koronawirusa oczywiście premiera została przesunięta na dziesiątego czerwca. Nadal mowa o magazynie, który będzie w Wielkiej Brytanii. Natomiast w Niemczech premiera magazynu po J B będzie dziewiątego maja, czyli dzisiaj. I tutaj uwaga, zaskoczenie, co będzie w następnym magazynie po minifigurce J B. Niestety nie będzie to minifigurka nawiedzonego pracownika, a będzie zupełnie coś innego. Ale co to będzie? Zobaczcie sami. No powiem wam, trochę mnie to zamurowało. Jak dobrze wiemy, w pierwszym wydaniu ogólnym LEGO Hidden Side była minifigurka Jacka. Tutaj też mamy znowu minifigurkę Jacka. Ale co mogło zajść w zmianach? Po pierwsze, czapka. Teraz jest, y, inna i mamy też przede wszystkim włosy. Telefon pozostał bez zmian, opcja dwóch twarzyczek również pozostała bez zmian. Nóżki, torsik też również pozostał bez zmian, ale został usunięty kijek z aparatem. A została tam dodana właśnie w tym oto magazynie, który obecnie widzicie, pies Spencer. I można znaleźć go w niektórych zestawach.
Więc co mogę powiedzieć? No niestety według mnie to będzie jeden z gorszych dodatków do tego magazynu LEGO Hidden Side. No nie ukrywam, że troszeczkę się zawiodłem. Więc w sumie się nie dziwię, dlaczego został pominięty magazyn z minifigurką nawiedzonego pracownika z laskami dynamitu. Być może po tym magazynie będzie akurat ten magazyn z minifigurką nawiedzonego pracownika. Natomiast premiera w Niemczech będzie miała miejsce czwartego lipca, w Polsce dwudziestego pierwszego lipca i myślę, że ten akurat wydanie magazynu nie wypali. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, możecie również zostawić suba na moim kanale i napiszcie w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym dodatku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!